Halo, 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 dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Czy mnie widać, czy mnie słychać, czy ktoś mi odpowie? Widać, słychać, elegancko, no i klasa. Dobrze, no to w takim razie przechodzimy do tego, co mi się lubią najbardziej, czyli losowania. Jak wiecie, zostały nam tutaj trzy pule, czyli Hold Objective Scenarios, Kill the Enemy Scenarios i Maneuvering Scenarios. No i co? No to co? Ja sobie wezmę tylko mój długopisik i jakąś karteczkę, może być to. I jedziemy. Pierwszy scenariusz dla jedyneczek, a jedyneczki zagrają sobie jednak jedyneczki zagrają sobie Maneuvering Scenarios. Czyli jedyneczki Maneuvering Scenarios. Niestety Julian Bliczek nie przyszedł. Więc zobaczymy, co dla dwójeczek. Dwójeczki zagrają sobie Hold Objective Scenario. Natomiast trójeczki zagrają sobie Kill the Enemy Scenario. Któż by to przewidział? Okej, no to co? Przechodzimy do losowania. W takim razie zacznijmy sobie od tych jedyneczek, które miały zagrać Maneuvering. Co wypadnie? Co wypadnie? No i proszę bardzo, ciekawie. Czyli jedyneczki zagrają sobie Escort Wounded. Dwójeczki miały Hold Objective, a Hold Objective mamy tutaj. Dwójeczki zagrają sobie Stake a Claim.
Czyli to jest punktowanie z pięciu znaczników co turę, tak, z tego co kojarzę. No i zostało nam ostatnie losowanie dla trójeczek. I zagrają sobie to the death. Klasycznie to the. Czyli trójeczki to the death. No, ciekawie, ciekawie. Mam nadzieję, że pary się podobają. Jak widzicie tutaj w tej chwili tabela wygląda w następujący sposób. Zejdziemy troszeczkę niżej, bo kamera będzie zasłaniać. No i co? Pierwszy Kompania Braci, Smok Wawelski, Grupa Tajfun, Smoczy Jejan, Nowa Huta Balin, Czeladnicy, Girls Band i na ostatnim miejscu drużyna Omdlenia, ale wszystko może się zmienić. Pary macie tutaj, gramy do końca listopada, ale właściwie do DMP, no bo DMP nam wieńczy ostatni weekend listopada. Co do reszty, no to możemy sobie tutaj jeszcze. Oczywiście zapraszam wszystkich serdecznie na turniej. Turniej. O nie, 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 czekaj. Nie pokażę Wam jednak turnieju, bo gdzieś tam są już rozpiski. Ktoś by się mógł poczuć urażony. Aczkolwiek zapraszam wszystkich na turniej Middle Earth Strategy Battle Game w sobotę w Kuźni. Zaczynamy o godzinie 9. No i co? Jest 32 osoby zapisane. Miejsca jeszcze są. Zapraszam serdecznie. Będzie fajny turniej. No i co? W zasadzie to możemy kończyć. Fajnie nam się to Road to DMP 2025 gra, mam nadzieję. Wanna pęka w szwach. No i co? Co mógłbym jeszcze powiedzieć? No, grajcie, walczcie. Do wygrania statuetki. Drugie, trzecie miejsce dostanie fajne również nagrody. No i dalej zapraszam po odbiór. Chyba rozdałem już prawie wszystkim, poza jedną drużyną może, nagród takich rzeczowych dla każdego uczestnika, którymi są miareczki, które mam tu gdzieś. Mam akurat tutaj. Już Wam pokażę. Więc jeżeli jeszcze jakiś uczestnik nie odebrał swojej miareczki Smoki Południa Road to DMP 2025, to zapraszam po odbiór. Tak, bo jeszcze tutaj jedna drużyna nie dostała i chyba jeszcze dwóch albo jeden gracz z jednej drużyny również. Dobrze, to tyle ode mnie. Trzymajcie się. Pa, pa.